Chodźcie, pokażę Wam najtańszy bar w centrum Warszawy. Imponujący, prawda?
Here, hold my beer.
Ja się źle nie czuję.
Za chwilę ceny, ale najpierw lokalizacja.
My mamy tutaj miejsca w Sejmie.
Hotel Poselski, bar nazywany Za kratami. Nieprzypadkowo, bo to bar dla władzy. Tam się nie dostaniesz.
W barze sejmowym Paulaner jest bardzo dobry.
Piwo 11 zł. Kieliszek wina ponad dychę. Kieliszek wódki 12 zł. Dwa razy taniej niż warszawska średnia. Dlaczego tak tanio?
Czyli alkohol.
Lokal w Sejmie nie zarabia. Ma służyć
Poseł PSL.
Nie, nie, to widzę.
władzy.
Posuwa się pan nieco za daleko.
Teraz wasza kolej. Czy posłowie powinni mieć dostęp do alkoholu w miejscu pracy? Albo czy powinni mieć dostęp do tak taniego alkoholu w miejscu pracy? Niepotrzebne skreślić. Czas start.
Jeżeli się zabierze tą możliwość, to już w ogóle stracimy jakiekolwiek kontakty ze sobą. Tak można przynajmniej poznać posłów z innej partii, wymienić się perspektywami.